No, siemaneczko wszystkim, słuchajcie. Zobaczyłem dzisiaj takiego wielkiego liściora i mówię, nie no, no, muszę się z wami podzielić. I tak się zastanawiam, co to mi wyszło, taka wielka roślinka. Wyciągniemy ją i zaraz wam pokażę. O, słuchajcie, to jest Typhonium giganteum. To jest Typhonium giganteum, to jest jedna z takich większych bulwek, które wsadziłem. W zeszłym roku miałem maluszki. Naprawdę kozacko wygląda. Widzę, że za małą doniczkę dałem, będę musiał dać większą, żeby się mogła rozrastać. Nie spodziewałem się aż takich wielkich liściorów. Prawda, że fajne? Zobaczcie tutaj takie trochę tygrysia, ta stópka, ten ogonek liściowy. No zobaczymy, jakie będą kolejne, ale jeszcze zajrzymy, czy wyłazi od spodu. No jasne. Słuchajcie, ja to muszę chyba na biegu przesadzać do większej doniczki. No bo no taka poważna roślina, no to musi mieć i, i dużą doniczkę. Także widzicie, jak to typonium u mnie w tym roku zaszalało. Trzymajcie się, na razie. Cześć.